Nie ma.
Ale czego nie ma?
Nie ma obrazu według opisu Tomkowicza.
Ecce Homo?
Mhm, dokładnie. Nie ma go.
Okej. Ale przecież u Łopatkiewiczów w opisie on jest dalej. Powinien być tutaj w... nad wejściem do zakrystii w nawie.
No, mamy rzeczywiście obraz Ecce Homo, ale to nie jest ten.
E, to co tam Tomkowicz o nim pisał? No, widzę, że jest Ecce Homo, ale...
Określa typ. Owszem, określa typ, ale nie pisze nic, co powinno być na obrazie, poza jednym wyjątkiem. Czyli nie pisze, że na ciemnym tle mamy trzy postacie stojące.
Mhm.
Pośrodku Chrystus. Po jego prawej stronie starzec w czerwonym płaszczu z czapką obszytą gronostajem, który patrzy prosto na widza. I po drugiej stronie mężczyzna w zbroi. Tego nie ma.
Mhm.
Jest za to zapis, że u dołu klęczy na mniejszą skalę malowany fundator, ubrany ciemno, z brodą, z różańcem w ręku.
Rzeczywiście nie ma fundatora. Um, to teraz pytanie, czy Tomkowicz w ogóle widział ten obraz, czy patrzymy nie na ten obraz, co trzeba?
Mm, no chyba że zamalowany.
Jaka jest szansa na to, żeby było to tak wiernie zamalowane?
Bardzo niewielka, zwłaszcza że wiele wskazówek sugeruje, że taki zabieg tu nie mógł mieć miejsca, bo obraz wiernie oddaje e, grafikę niderlandzką e, z, z końca szesnastego wieku.
Hmm. Czyli ten konkretny obraz jest na czymś wzorowany, tak?
Tak, grafika Rafaela Sadelera. Możemy te grafiki znaleźć między innymi w British Museum, w Muzeum w Amsterdamie. W naszej Bibliotece Narodowej mają kopię tej grafiki.
Mhm.
Oczywiście ta grafika jest wzorowana na czymś jeszcze starszym. Włoski malarz namalował niewielki obraz w tym typie. Przechowywany jest właśnie w starej pinakotece w Monachium.
Czyli teoretycznie ten obraz z Pinakoteki może być archetypem, na podstawie którego powstawały kolejne realizacje.
Mhm.
E, czyli ten, na który teraz patrzymy, także jest kopią zachodnią. To nie jest motyw, który powstał na terenie Polski.
Można mieć takie założenie.
Nie, bo teoretycznie tych motywów Ecce Homo jest dużo. Jest dużo typów, ale ten konkretny mówisz, że...
No wiadomo, jest jedno odejście od tego wzoru. Brakuje dwóch postaci jeszcze w tle.
Mhm.
Mamy ograniczenie się do, do trzech postaci, ale w, na przykład w, na Wyspach Brytyjskich szkoła właśnie angielska preferowała w siedemnastym osiemnastym wieku powtarzanie właśnie w takim zmniejszonym liczbie postaci. Ten, właśnie ten typ Ecce Homo.
A kto się jeszcze powinien tam znajdować?
Osoba, którą British Museum identyfikuje jako Barabasza.
Okej. Ciekawe. Mm. Z tego by wynikało, że to jest import zachodni. Czy na terenie Polski mamy jakieś realizacje właśnie w tym typie niderlandzkim?
To trzeba by było dopiero przeprowadzić kwerendę. Tak jak mówię, Biblioteka Narodowa wskazuje, że grafika niderlandzka w wykonaniu Sadelera była obecna na terenach polskich, ale na ten moment trudno mi jest powiedzieć, czy były obrazy olejne.
Mhm.
Poza tym, na który teraz patrzymy.
No właśnie. Ale tak, to chyba jest kwestia dalszych badań, czy, czy to jest bezpośrednio pochodzi z zachodu, czy może gdzieś z terenu Polski. Czyli Sadeler to jest koniec szesnastego wieku, a właściwie jak jest datowany ten obraz, na który patrzymy?
Mhm. Według, według K Z S pierwsza połowa siedemnastego wieku.
Niezbyt precyzyjne datowanie.
Nie wiem na, na, na jakiej podstawie wnioskowane. Też niestety katalog nam nie podaje dokładnych źródeł, skąd ta datacja.
Mhm. Hmm, tylko teraz pytanie, kiedy on się znalazł w Męcinie? Kto mógł go dostarczyć?
Gdybyśmy mieli postać fundatora, może byśmy wiedzieli. Tomkowicz jakiegoś fundatora widział, tylko pytanie, kto by to mógł być.
Hmm, wydaje się, że on nie widział tego obrazu, skoro mamy idealnie zamalowanego fundatora, jeżeli kiedykolwiek tam był.
Mm.
Fund- hmm? Czy raczej konserwacja podejmowana na początku dwudziestego wieku już by zostawiła jakieś ślady w archiwum parafialnym, żeby daleko nie szukać. A takich dokumentów, przynajmniej dotąd jak sprawdziliśmy, nie ma.
Ale w inwentarzach obraz.
Funkcjonuje od osiemnastego wieku, się pojawia w inwentarzach. Jeżeli nie wcześniej, bo może też niekoniecznie wszystkie inwentarze widzieliśmy. Ale gdyby się zastanowić nad ewentualnym fundatorem, to mamy dwie sprawy. Protokół wizytacji biskupie z tysiąc sześćset ósmego roku wskazuje, że kościół był w całości ogołocony z wyposażenia. Przejęty został po, po Arianach, więc siłą rzeczy wszystkie sprzęty liturgiczne, wszystkie obrazy zostały albo zniszczone, albo, albo usunięte, więc ten obraz w tysiąc sześćset ósmym czy przed tysiąc sześćset ósmym nie mógł tam funkcjonować.
Mhm.
Ale to by się z kolei zgadzało, zgadzało z datacją samego obrazu.
Skoro mamy koniec szesnastego wieku, ciężko, żeby import aż tak szybko trafił do, do niewielkiej parafii w Beskidzie Wyspowym.
Hmm. Bardziej prawdopodobne, że został namalowany gdzie indziej i po jakimś czasie został przeniesiony, zakupiony i przetransportowany.
Mhm. Raczej chyba nic nie wskazuje na to, żeby był na miejscu tworzony, nawet w warsztatach sądeckich.
Mm.
Też niekoniecznie w krakowskich. Kolejna rzecz, czyli kolejna data, która mogłaby nam wskazywać, poskwem by się pojawił, to jest tysiąc sześćset trzydziesty dziewiąty, bo dopiero wtedy mamy ponowne uruchomienie kościoła do celów liturgicznych.
Dobra okazja, żeby sprowadzić mm, jakieś dzieło z, z zewnątrz, lepszej jakości, wyższej klasy.
Mhm. Mhm, dokładnie. Tylko pytanie, kto to wtedy mógł zrobić? Mamy Krzeszów, e, którzy są właścicielami Męciny, są kolatorami kościoła. E, no i w sumie też są przyczyną wcześniejszego zniszczenia kościoła i zamienienia go na zbór ariański. E, ale już w pierwszej połowie siedemnastego wieku mamy likwidację tego zboru ariańskiego i z powrotem kościół należy do rzymskich katolików. E, tysiąc sześćset trzydziesty dziewiąty. Teoretycznie chyba wtedy kolatorów mamy więcej. Jak nam wskazuje rejestr poborowy województwa krakowskiego z tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku, to mhm, mamy przynajmniej kilku kolatorów. Mhm. Przepraszam, chwilę to trwało, ale już znalazłem. E, tak, mamy Jana Krzesza jako właściciela części wsi, Kacpra Krzesza w Męcinie Wyższej.
Mhm.
Mamy ten podział na wyższą i niższą.
Mhm.
E, mamy Pawła Krzesza w, Mę- w Męcinie Niższej. E, mamy Subdiferari Krakowiensis i to będzie chodzić chyba o Przedsława Marcinkowskiego. Natomiast w Miczakach mamy ponownie Jana Krzesza i Kacpra Krzesza, czyli teoretycznie byli właścicielami zarówno części Męciny, jak i, jak i Miczaków. No, Miczaki jako osobna wioska wtedy. E, czyli to jest na tysiąc sześćset trzydziesty dziewiąty. Później kolejny rejestr poborowy, e, to jest tysiąc sześćset osiemdziesiąty e, i tutaj generalnie tych kolatorów jest znacznie więcej. E, pojawia nam się jakiś Stanisław Mierzyński, w sumie nie wiadomo kto zacz. E, mamy z powrotem Przedsława Marcinkowskiego, tylko raczej syna tego poprzedniego Przedsława, widocznie się nazywali tak samo. No i cała familia Krzeszów licznie reprezentowana, czyli Ada Krzesz, Jan Stefan, Kacper Krzesz. Generalnie jest ich tam całkiem, całkiem sporo. Mm.
Czyli teoretycznie e, raczej Krzeszowie mogli być odpowiedzialni za, za sprowadzenie tego obrazu. E, I wydaje się, że chyba też po zakończeniu sporów z plebanami męcińskimi. E, te spory wyciągnęły się prawie, e, prawie do końca siedemnastego wieku. Więc teoretycznie można by było wskazywać koniec siedemnastego wieku jako najwcześniejszy moment sprowadzenia tego obrazu. Chyba mamy tutaj Stanisława Krzesza, który później sprzedawał Męcinę Gostkowskim, czyli ostatni właściciel z tej, z tej rodziny. No jest też kwestia nowego kościoła, czyli tysiąc sześćset osiemdziesiąty piąty właśnie Stanisław Krzesz wznosił nowy kościół. Chociaż z drugiej strony, skoro nie mamy tego fundatora, nie mam, na obrazie oczywiście, nie mamy żadnych podstaw, żeby twierdzić, że był tam fundator, to pytanie jest takie, czy to w ogóle jest, jest obraz fundacyjny. Czy został sprowadzony przez rodzinę szlachecką, która była kolatorami kościoła, czy pojawił się tam skądinąd, któryś z plebanów mógł ten, mógł ten obraz przywieźć. Na przykład Orzechowski już w osiemnastym wieku jest z Falkowej, czyli jest związany z kolegiatą nowosądecką. No skoro tutaj taka ciekawa sprawa wynikła w Męcinie, to ciekawe, co będzie dalej. Jak zabierzemy się za parafię Szyk, Skrzydlna, czy za przesławnego Przecława Niewiarowskiego i, i Jodłowniki Kasinę Wielką.